Siemano, SzuLi z tej strony, witam Was na moim kanale SzuLi. Ze mną dzisiaj Daniel Rutkowski. Tak, Daniel Rutkowski, mamy dwóch Danielów Rutkowskich w M M A, jeden za-, zawodowiec, mistrz Babylon y, oraz fan w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo. I mamy e, amatora jeszcze, e, który e, trenuje mm, w Solo Team Namysłów chyba ile? cztery lata? Powiedz sobie, ile trenujesz?
Cztery lata. No, trenuję generalnie cztery lata, co czekam na swoją szansę, daję z siebie wszystko na treningach i mam nadzieję, że już niedługo gdzieś się pokażę.
Jest, jest przygotowywany, co za szybko to, yy, to niezdrowo, <laughs> można to tak ująć. Yy, ja chcę, żeby Rutek był gotowy na sto procent, żeby wjechał i, po, i, i, i zrobił swoją robotę. Dzisiaj zademonstrujemy Wam taki trening. Yy, ja z Rutkiem. Yy, będziecie mogli coś popatrzeć, yy, oczywiście dla siebie, do swoich treningów. Jeszcze mm, dodamy tutaj, ile miałeś lat, jak zacząłeś trenować?
dwanaście. Zacząłem w wieku dwunastu lat.
dwanaście, czyli trenujesz cztery lata, masz szesnaście lat.
Tak, w tym roku siedemnaście.
Yy, dwa tygo-, yy, sorry, w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdobyłeś bardzo dużo medali. Opowiedz coś, ile ich było, czy pamiętasz wszystkie po kolei walisz?
Tak. Y, y, zdobyłem w sumie jedenaście medali w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Najważniejszy taki dla mnie to właśnie Mistrzostwo Świata we Włoszech, y, z kadrą W M M A F. Co, zacząłem od zawodów w Dzierżoniowie, jeździłem na początku głównie po grapplingach, zdobywałem zazwyczaj jakiś medal. E, tylko na jednych zawodach w sumie nie przywiozłem medalu, bo tam niestety przegrałem przez dyskwalifikację, bo poddałem gościa zakazaną techniką, o czym nie wiedziałem. A tak to z każdego, z każdych zawodów jakiś medal.
Czasami tak to bywa, wiadomo, raz się wygrywa, raz przegrywa, yy, ale tutaj, yy, o Rutku jeszcze będzie głośno, zapewniam Was o tym. Yy, powiedz mi jeszcze takie zdjęcie raz wstawiałeś, jak byliśmy na sali starej. Masz to zdjęcie jeszcze, jak taki młody łepek, masz to zdjęcie jeszcze?
E, wiesz co, musiałbym gdzieś poszukać, ale broń się się znalazłem.
Kurde, jeżeli znajdziemy to zdjęcie, to patrzcie się, właśnie tutaj Wam wyskakuje, a jeżeli nie, to przechodzimy do treningu. Oczywiście lecimy rozgrzewkę, nie będziemy pokazywać Wam za bardzo tej rozgrzewki bieganej. Mm, zobaczycie, co się będzie działo później. Pozdrawiamy i zapraszamy do dalszej części odcinka.
Dwa, tył. Trzy tył. Dwa, zejście dwa. Dwa, zejście trzy, ho. Dwa, zejście trzy, rotacja trzy.
Czas powoli. Cała lewa. Czas. Skończyliśmy. Delikatna stójeczka. Coś z parteru zapasów zostawimy na kolejny odcinek z Rutkiem. Oczywiście miał wlecieć odcinek z naszymi ciężarowcami, ale niestety Krycha się rozchorował i musimy czekać, aż się po prostu wykuruje. Wtedy będziemy mogli podziałać, będziemy mogli zobaczyć, jak ciężarowcy wykażą się u nas na macie względem zapasów i parteru. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, Rutek.
Dzięki za trening.
Delikatny, mówię, delikatna stójeczka. Tam żeście mieli parę ćwiczeń na eksplozywność e, ciosu, parę takich tarcz, które będziecie mogli sobie wykorzystać u siebie w domu. E, oczywiście techniki. No i to tyle. Pozdrawiam Was, zostawcie subika, jeżeli się podobało. Rutek, SzuLi, siemaneczko, piąteczka.
Strzał.